Cześć! Poruszamy dzisiaj bardzo aktualny temat, w zasadzie coraz bardziej aktualny, w związku z faktem, iż lawinowo rośnie popularność tras takich jak Rychlebskie Ścieżki czy Single Track pod Smrekiem, czyli mówiąc ogólnie, rośnie popularność kolarstwa ścieżkowego. Do tej pory musieliśmy bazować na trasach położonych za polską granicą, na szczęście blisko, jednak od zeszłego roku, kiedy pojawiły się trasy Enduro Trails w Bielsku Białej oraz od roku dwa tysiące szesnastego, kiedy dochodzi do istnej eksplozji e, tego typu, e, tego typu inicjatyw, takich jak na przykład Suli Woods albo Srebrna Góra, od tego czasu w zasadzie coraz więcej z nas będzie się z tego typu miejscówkami spotykać. E, z zaciekawienia, z sentymentu e, będziemy po prostu odkrywać, jakie to jest fajne i tym samym staniemy przed problemem, jak się na takich trasach zachować. Oczywiście każdy, kto był w Smreku, każdy, kto był na rychlebskich ścieżkach, wie, że obowiązują tam pewnego rodzaju zasady i etykieta posługiwania się tego typu trasami, która w zasadzie jest uniwersalna na całym świecie, bo na wszystkich trasach, które są dotknięte taką inicjatywą jak organizacje N S M B A albo na przykład E M B A, czyli wszystkich organizacjach zajmujących się projektowaniem tras trailowych, tam wszędzie obowiązują pewne zasady. Dlatego stworzyliśmy dla Was pewien krótki poradnik, jakich zasad przestrzegać, jak się zachowywać na tego typu trasach, żeby pozwolić cieszyć się jazdą innym, aby jazdą cieszyć się samemu i żeby przede wszystkim nie wyjść na chama. Generalnie punktem pierwszym na tego typu trasach jest to, aby przestrzegać regulaminu. Regulamin na takich trasach jest i zwykle jest nie po to, aby zaspokoić jakieś tam urzędnicze aspiracje osób, które wyłożyły pieniądze na tego typu miejscówkę, tylko jest po to, żeby naprawdę wszystkim korzystanie z tego typu miejsc uprzyjemnić i ułatwić. W związku z czym tego regulaminu przestrzegajmy. Jeżeli jest tam zapisany kierunek jazdy, to po prostu jeździmy wyłącznie w tym kierunku. Nie róbmy sobie skrótów, nie jeździmy pod prąd, nie podprowadzajmy roweru po trasie, bo raz, że psujemy innym przyjemność z jazdy, to tworzymy sytuacje po prostu niebezpieczne. I naprawdę nikt nie ma ochoty, wylatując za zakrętu, spotkać grupę czterech rowerzystów, którzy na środku trasy stoją z aparatem fotograficznym i przeglądają, jakie to epickie foteczki udało się im na danej bandzie strzelić. Z drugiej strony regulamin jest naprawdę zwykle tak ułożony, żeby nie utrudniać życia, nie było, nie byłby zbyt rygorystyczny. Po prostu są tam podstawowe punkty, które sprawiają, że jazda na trasie będzie bezpieczna i przyjemna. Drugim punktem, którego warto się trzymać na tego typu trasach, jest to, żeby po prostu nie być chamem. W tego typu miejscach jesteśmy, nie jesteśmy sami, nie jest to górski szlak. Jest tam dużo osób, które będą zapewne przedstawiały różny poziom umiejętności. Będą osoby od nas lepsze, będą osoby od nas słabsze i kultura wymaga tego, aby dobrze się dogadywać z wszystkimi. W związku z czym działa to w dwie strony, czyli jeżeli jedziemy po takiej trasie i jedzie ktoś za nami, jedzie od nas szybciej, to po prostu puśćmy go. Najpewniej usłyszymy okrzyk lewa wolna albo prawa wolna i dostosujmy się do tego. Po prostu zjedźmy z trasy w danym pierwszym momencie, w którym będziemy mogli komuś ustąpić drogę. Z drugiej strony, jeżeli przed nami będzie ktoś słabszy, Zróbmy to samo, krzyknijmy mu lewa wolna, prawa wolna i poczekajmy, aby w pierwszej możliwej sytuacji mógł nam drogi ustąpić. Nie wyzywajmy kogoś, nie krzyczmy, nie frustrujmy się, bo każdy kiedyś zaczynał, a tego typu trasy są po to, aby mógł na nich jeździć każdy, więc jest duże ryzyko, że na tego typu trasie spotkamy również dziecko, spotkamy amatora, a spotkamy nawet sakwiarza na rowerze, rowerze trekkingowym, bo na przykład na takich miejscówkach jak single track pod Smrekiem jest to codzienność i może tam naprawdę jeździć po prostu każdy. W związku z czym kultura, wyrozumiałość, cierpliwość. Proste zasady, które sprawdzają się tak naprawdę zawsze. Trzecią zasadą, którą warto na tego typu miejscach brać pod uwagę, jest szanowanie pracy innych. Tego typu miejscówki nie powstają same, nie powstają dlatego, że ktoś sam sobie gdzieś kopał łopatą w lesie i tak powstała trasa. Miejscówki takie jak na przykład Enduro Trails w Bielsku-Białej wymagają masy pracy i masy czasu poświęconego na to, aby tego typu miejsca mogły zaistnieć. I ten czas zaczyna się od planowania, od znalezienia miejsca, które tego typu tras się nadaje, od przygotowania dokumentacji, od zastanowienia się, do kogo uderzyć, żeby taką trasę zalegalizować. Potem szukaniu sponsorów, szukaniu właściwego urzędu, właściwego programu unijnego, który jest w stanie pieniądze na taką inicjatywę wyłożyć. To jest naprawdę masa czasu. Do tego na sam koniec dochodzą rzeczy, które są tak naprawdę słodkim trudem w tym wszystkim, czyli po prostu budowa takich tras, a to również są godziny spędzone w lesie z mniej lub bardziej ciężkim sprzętem, z wytyczaniem tego typu tras. W związku z czym uszanujmy to, że ktoś, komuś się chciało, ktoś poświęcił swój czas, najczęściej również pieniądze i tego typu trasy powstały. W związku z czym jeżeli na przykład na stronie facebookowej jakiejś miejscówki pojawia się apel, aby z trasy w jakimś czasie nie korzystać, bo na przykład coś jest tam przebudowywane, coś jest zamknięte albo po prostu były roztopy i gleba jest grząska, to po prostu nie dyskutujmy, tylko to uszanujmy. Wiemy, że to nie są prywatne inicjatywy i to nie są czyjeś własne trasy, jednak zwykle ktoś, kto tego typu apel stosuje, wie, czemu to robi i ma to służyć jakiemuś e, tak zwanemu dobru ogólnemu, w związku z czym po prostu e, posłuchajmy, nie róbmy na żadnym forum gównoburzy o tym, że wy wiecie lepiej, bo wy się na ściółce leśnej znacie lepiej, e, jeździliście kiedyś w głębszym błocie i to w ogóle są bzdury. Po prostu uszanujmy to, co ktoś chce nam powiedzieć. Trzecią ważną rzeczą jest to, aby tego typu tras użytkować w sposób zgodny z ich przeznaczeniem. Czyli na przykład unikamy takich sytuacji jak hamowanie z zablokowanym tylnym kołem, przelatywanie przez zakręty z nadmierną prędkością. To jest bardzo proste, generalnie tym samym nie pokazujemy, jacy jesteśmy pro, jacy jesteśmy szybcy, tylko po prostu psujemy trasy i pokazujemy raczej, że nie umiemy jeździć na rowerze, bo tego typu trasy nie służą po to, abyśmy się tam mieli targać po korzeniach, kamieniach i po wielkich dziurach, tylko mają być po to, aby każdy był w stanie mieć tam maksimum flow z jazdy, czyli mógłbyś tam, może się tam bawić na rowerze na hardtailu, na, po prostu na sztywnym rowerze i na tego typu trasach nie potrzeba fulli dwieście na dwieście skoku. Jeżeli macie ochotę na kamienie, jeżeli macie ochotę na jazdę po korzeniach, to jedźcie po prostu na trasę zjazdową albo na szlak górski, a na tego typu trasach zacznijcie jeździć jak ludzie, czyli zacznijcie po prostu tak doskonalić swoją technikę, aby pokonywać trasę z możliwie małą ilością hamowania, skakać z band, e, przejeżdżać je na tylnym kole, robić cokolwiek chcecie, ale jeździć w taki sposób, aby trasy po prostu nie niszczyć. E, Bardzo blisko tego jest zasada, żeby po prostu też nie śmiecić, nie robić wokół siebie syfu na trasie, bo pamiętajmy, że to jest las i zwykle tego typu miejsca związane są z tym, że komuś mogły się nie podobać podczas ich powstawania, więc grono recenzentów i osób negatywnie nastawionych do typu, tego typu miejsc czyha i patrzy, w związku z czym jeżeli okaże się, że wokół takiej miejscówki, miejscówki powstaje jeden wielki śmietnik, to prędzej czy później ktoś się oburzy, yy, zawiadomi odpowiednie organy i zrobi się wokół tego niechciane yy, zamieszanie. Ostatnią zasadą, która na tych trasach może się przydać, a w zasadzie tak naprawdę dotyczy się wszystkich tych punktów, jest to, aby po prostu zachowywać zdrowy rozsądek. Yy, czyli po prostu pamiętamy o tym, że nie jesteśmy tam sami. Nie jeździmy w słuchawkach. E, możemy oczywiście, jeżeli bardzo koniecznie już chcemy słuchać jakiejś ulubionej playlisty na takiej trasie, bo bez tego jeździ nam się źle, to używajmy jednej słuchawki, po to, żeby cały czas mieć kontrolę nad tym, czy ktoś nie jedzie za nami, czy ktoś nie krzyczy, żebyśmy mu zjechali z drogi. E, zachowujmy po prostu zdrowy rozsądek, zachowujmy się jak na drodze, zachowujmy się jak w miejscu publicznym. Jesteśmy tam nie tylko my, tam są inni ludzie, którzy też chcą się bawić, też chcą się cieszyć jazdą, w związku z czym dajmy im żyć. E, cóż, mam nadzieję, że stosując te zasady na budzącej się dopiero do życia w zasadzie e, kulturze tras zrównoważonych, tudzież po prostu kulturze kolarstwa ścieżkowego w Polsce, będzie nam się wszystkim żyło lepiej po prostu. Stworzymy coś fajnego i na dzień dobry każdy, który będzie się, kto się będzie na tych miejscówkach pojawiał, będzie się mógł bawić równie dobrze jak na przykład Czesi czy użytkownicy bike parków i tego typu miejsc na świecie, gdzie pewnego rodzaju etykieta użytkowania tego miejsca jest już powszechna, zaraża się nią każdego, kto się tam zjawia. Myślę, że uda się to również u nas i tak naprawdę unikniemy takich sytuacji jak w tym roku, kiedy dochodziło do wielu spięć na przykład w Bielsku, a późną jesienią, tudzież zimą tego roku doszło do sytuacji, w której ludzie w internecie hejtowali i obrażali organizatorów tych tras za to, że zasugerowali, aby przez jakiś czas po trasach nie jeździć, bo są po prostu roztopy.